Cześć, nazywam się Jan Pogłodziński i witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o top 5 błędach, które popełniają polscy sprzedawcy na Kauflandzie, czyli jednej z najszybciej rozwijających się platform sprzedażowych. Dzisiaj skupimy konkretnie się na rynku niemieckim. Jeśli sprzedajesz online i chcesz skutecznie wejść na rynek Kauflandu, ten film jest absolutnie dla Ciebie. Zobaczysz, jak uniknąć najczęstszych pułapek, które potrafią zabić sprzedaż, zanim jeszcze zdąży się rozkręcić. Zapraszam do oglądania. Błąd numer 1. Niedopasowane i nieoptymalne tytuły oraz opisy produktów. To absolutna klasyka. Wielu sprzedawców po prostu kopiuje tytuły i opisy, na przykład z Allegro, albo tłumaczy je automatycznie przez Google Translate. Efekt? Teksty brzmią nienaturalnie, są nieczytelne dla niemieckiego klienta, a co gorsza, nie działają w algorytmie wyszukiwania Kauflandu. Na Kaufland wyszukiwarka działa bardzo podobnie do Amazona. Bazuje na dopasowaniu fraz kluczowych w tytule i w opisie. Jeśli tytuł nie zawiera najważniejszych słów, twój produkt po prostu nie istnieje w wynikach wyszukiwania. Jak tworzyć skuteczne tytuły na Kauflandzie niemieckim? Przede wszystkim to jeden z najważniejszych elementów twojego listingu. Tytuł decyduje o tym, czy klient w ogóle kliknie w twój produkt. Optymalna długość tytułu to do 150 znaków. Najważniejsze jest jednak pierwsze 50-80 znaków. To właśnie one są widoczne na urządzeniach mobilnych oraz w podglądzie wyników wyszukiwania. Tytuł powinien być konkretny. Zawierać nazwę marki, funkcję produktu, cechy oraz model. Dzięki temu algorytm potrafi go zrozumieć i przede wszystkim przypisać do odpowiednich zapytań klientów. Jak pisać opisy produktów, które sprzedają? Opis produktu to miejsce, w którym klient podejmuje decyzję o zakupie. Na Kauflandzie zalecana długość to od 500 do 2000 znaków ze spacjami. Najlepiej sprawdza się struktura sekcyjna, czyli krótkie akapity lub treści wypunktowane, które dzielą treść na czytelne części. Dobry opis powinien zawierać takie informacje jak opis ogólny, czyli co to za produkt i do czego służy, najważniejsze funkcje i parametry produktu, korzyści dla klienta, czyli co uzyskuje tak naprawdę użytkownik, zakupując swój produkt, instrukcje lub sposób użycia oraz informacje dodatkowe, takie jak wymiary czy zawartość opakowania. A dlaczego to wszystko ma takie znaczenie? Dobry tytuł i opis to nie tylko kwestia estetyki, ale przede wszystkim realna sprzedaż. Algorytm lepiej pozycjonuje produkty z dopasowanymi frazami, a klient szybciej rozumie, że ten produkt odpowiada na jego potrzebę.
Zły tytuł oznacza brak widoczności. Dobry tytuł to więcej kliknięć, wyższa konwersja i lepsza pozycja w wynikach wyszukiwania. Drugim najczęstszym błędem sprzedawców na Kauflandzie jest brak tak zwanego rich contentu, czyli rozszerzonych opisów produktowych. To właśnie te treści decydują o tym, czy klient uzna Twój produkt za profesjonalny i godny zaufania. Funkcja ta jest aktualnie dostępna głównie dla sprzedawców posiadających własną markę lub odpowiednie prawa do materiałów. Na Kauflandzie możesz dzięki tym sekcjom wzbogacić stronę produktu o dodatkowe moduły, takie jak grafiki, ikony, tabele porównawcze oraz formatowany tekst. Większość sprzedawców tego nie robi, a to ogromny błąd, który realnie może kosztować utracone zamówienia. A dlaczego? Kupujący w Niemczech zwracają ogromną uwagę na wygląd i strukturę karty produktowej. Jeśli Twój listing wygląda sucho i zawiera tylko ścianę tekstu, klient szybko traci zaufanie i przechodzi do konkurencji. Ok, a jak poprawnie tworzyć rich content? Po pierwsze, korzystaj z dostępnych w panelu Seller Portal modułów. Możesz tworzyć takie sekcje, w których połączysz tekst z obrazem, dodasz nagłówki, grafiki i tabele. Zadbaj, by każda sekcja była przejrzysta i miała jasny cel. Na przykład najważniejsze cechy produktu, jak używać lub montować produkt, dlaczego warto wybrać właśnie Twój produkt, albo porównanie z innymi modelami lub wariantami, które masz w swoim asortymencie. I to właśnie te tabele porównawcze świetnie sprawdzają się w przypadku produktów technicznych, ponieważ pomagają klientowi szybko zrozumieć różnice między modelami. Z kolei grafiki i zdjęcia głównych funkcji pozwalają przedstawić produkt wizualnie, a nie tylko opisowo. Warto także pokazać schemat działania, skład zestawu lub właśnie efekt końcowy po jego użyciu. Podobnie jak Amazon, Kaufland bardzo ceni spójność marki. Dlatego wszystkie elementy graficzne powinny być utrzymane w jednym stylu. Te same kolory, czcionki, ton komunikacji. Dzięki tym wszystkim elementom klient rozpoznaje Twoją markę i zapamiętuje ją na przyszłość. Dlatego unikaj chaosu wizualnego. Nie wrzucaj przypadkowych grafik z internetu, tylko twórz własne materiały lub korzystaj z profesjonalnego designu. Pamiętaj, że to jest inwestycja w zaufanie do Twojej marki. Błąd numer 3. Słabe zdjęcia i brak zdjęć z różnych perspektyw.
Trzeci błąd to zdjęcia, a raczej ich brak lub słaba jakość. Sprzedawcy często wrzucają jedno zdjęcie o słabej rozdzielczości. Na rynku niemieckim to dyskwalifikacja. Kaufland jasno wskazuje, jak powinny wyglądać zdjęcia. Najlepsze listingi mają od 5 do 10 ujęć z różnych perspektyw. Przód, tył, detale, zastosowanie w praktyce, skala produktu albo opakowanie. A jakie są najwyższe standardy zdjęć produktowych na Kauflandzie? Zdjęcie główne powinno mieć białe tło i wyraźnie odizolowaną sylwetkę produktu. Bez logotypów, znaków wodnych, napisów czy dodatkowych cieni. Na miniaturze pokazujemy czysty packshot. Ujęcia lifestyle zostawiamy do kolejnych zdjęć w galerii. A jakie jeszcze zdjęcia powinny się pojawić w karcie produktu? No właśnie te zdjęcia lifestyle'owe, czyli ujęcia kontekstowe, które pokazują produkt w użyciu, infografiki kluczowych cech lub detali wykonania, albo kadr ze skalą, który pomaga ocenić rozmiar klientowi. Błąd numer 4. Brak udziału w kampaniach sezonowych Kauflandu. To jeden z najczęstszych błędów, które ograniczają sprzedaż. Kaufland regularnie organizuje kampanie sezonowe i akcje centralne, widoczne na stronie głównej, w aplikacji albo w newsletterze. Dzięki nim produkty zyskują ogromną ekspozycję i docierają do tysięcy nowych klientów. Jeszcze do niedawna, żeby wziąć w nich udział, trzeba było zgłaszać się przez e-mail. Dziś wszystko odbywa się w panelu Seller Portal w zakładce Kampanie sezonowe. Udział w kampaniach jest całkowicie bezpłatny. Jak działają takie akcje centralne? Każda kampania ma określony temat i harmonogram. Mogą to być takie akcje jak Black Friday, Cyber Week, kampanie świąteczne, Back to School czy specjalne tygodnie tematyczne, np. dom i ogród, elektronika albo kuchnia. Aby produkt został oznaczony jako część kampanii, musi spełnić dwa kluczowe warunki. Po pierwsze, mieć cenę kampanii niższą niż cena referencyjna z ostatnich 30 dni. Po drugie, zdobyć buy box, czyli główną ofertę na karcie produktu, bo tylko wtedy system oznaczy Twoją ofertę etykietą kampanii i będzie ją promował w ramach jej akcji. Jak zgłosić produkty do kampanii Kauflandu? To właśnie w Seller Portal znajdziesz szczegóły każdej kampanii, w tym jej daty i zasady. Produkty można zgłaszać bezpośrednio w panelu lub za pomocą pliku CSV, w którym uzupełniasz numery EAN i ceny kampanijne.
Po akceptacji oferta automatycznie otrzymuje oznaczenie kampanii. Dlaczego warto brać udział w tych kampaniach? Produkty z takim oznaczeniem kampanii są lepiej widoczne w wynikach wyszukiwania i częściej trafiają na stronę główną. To realny wzrost zasięgu i sprzedaży bez dodatkowych kosztów marketingowych. Sprzedawcy, którzy regularnie uczestniczą w takich kampaniach, notują znaczące wzrosty ruchu i konwersji w okresach promocyjnych. Pamiętaj jednak, że sama kampania nie wystarczy. Zanim zgłosisz produkt, dopracuj listing, tytuł, zdjęcia, rich content i opis. Zadbaj też o stany magazynowe, bo nic nie psuje tak wyników jak brak dostępności w trakcie trwania akcji. Błąd numer 5. Opóźnienia w realizacji zamówień i nieprzestrzeganie polityki zwrotów. To błąd, który potrafi zrujnować każde konto. Mowa o nieterminowej wysyłce i źle obsługiwanych zwrotach. Kaufland monitoruje terminowość dostaw i jakość Twojej obsługi. Słabe wskaźniki oznaczają spadek widoczności, a w skrajnych przypadkach nawet blokadę sprzedaży. Jak działa ocena terminowości? W pulpicie nawigacyjnym znajdziesz wskaźniki efektywności procesów wysyłkowych. Kaufland wymaga, by co najmniej 81% przesyłek miało poprawny numer śledzenia. Poniżej tego procenta określi je jako krytyczny. Jeśli zamówienie nie zostanie oznaczone jako wysłane 14 dni po ostatniej dacie dostawy i nie ma do niego otwartego zgłoszenia, platforma wyśle powiadomienie. Ale brak reakcji przez kolejne 7 dni będzie skutkować anulowaniem zamówienia przez Kaufland w imieniu sprzedawcy. Zwróć szczególną uwagę na ustawienie realistycznych czasów dostawy. Okno dostawy to suma czasu przetwarzania zamówienia i czasu transportu. Kaufland rekomenduje dopasowanie okna do realnych wyników z ostatnich 30 dni i niewielką rozpiętość przy krótkich dostawach. Jeśli Twój przewoźnik ma opóźnienia, natychmiast podnieś deklarowane czasy w panelu, aby nie generować spóźnień i skarg. W panelu sprzedawcy dostępna jest również funkcja inteligentnej korekty czasu dostawy, która automatycznie dopasowuje okna dostaw do rzeczywistych wyników, pomagając utrzymać wysoki wskaźnik. A jak wyglądają zwroty? Domyślny okres odstąpienia to 14 dni. Możesz go dostosować w ustawieniach zwrotów. Zgodnie z regulaminem sprzedawcy dla zamówień powyżej 40 euro koszt odesłania ponosi sprzedawca. Możesz też oczywiście włączyć darmowe zwroty dla wszystkich produktów. Kaufland umożliwia także automatyzację Returnless Refund. Dla tanich pozycji ustawiasz zasady zwrotu środków bez odsyłania towaru.
Zwrot jest potwierdzany automatycznie po 3 dniach roboczych od fizycznego przyjęcia, jeśli sam go nie przetworzysz. Ale jak uniknąć takiego błędu? Przygotowałem dla Ciebie skrót działań. Ustaw okna dostaw tak, by dowozić terminowo w 95% typowych przypadków. Codziennie sprawdzaj raporty KPI i reaguj na rekomendacje skrócenia lub wydłużenia okien. Każdą paczkę oznaczaj śledzeniem. Pamiętaj, że celem jest minimum 81% ważnych numerów śledzeń. Gdy pojawia się opóźnienie, otwórz ticket i poinformuj klienta. Unikniesz dzięki temu automatycznego anulowania. Skonfiguruj reguły zwrotów, czyli ten okres odstąpienia, progi kosztów, ewentualne zwroty bez zwrotów produktów dla drobnych pozycji. I podsumowując dzisiejszy odcinek, te poprawki naprawdę robią różnicę. Często wystarczy jeden dobrze dopracowany listing i wysoka jakość obsługi, by sprzedaż wzrosła o kilkadziesiąt procent. Pamiętaj o takich elementach jak optymalizuj tytuły i opisy w języku niemieckim, wykorzystuj rich content i dobre zdjęcia, bierz udział w akcjach centralnych i działaj terminowo i zgodnie z zasadami zwrotów. Naturalnie problemów może być więcej, a to tylko 5 najczęstszych. Jeśli zauważasz inny kłopot lub coś nie działa tak, jak powinno, zostaw komentarz pod tym filmem, a chętnie pomożemy Ci znaleźć rozwiązanie. Jeśli chcesz, żeby Twoje konto na Kaufland naprawdę zaczęło sprzedawać, skontaktuj się z nami. Pomożemy Ci zoptymalizować listingi i rozwinąć sprzedaż krok po kroku. Kontakt do nas znajdziesz w opisie tego filmu. A ja dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale.